My teraz żyjemy w takich czasach bez precedensu, jeśli chodzi o porównywanie się z innymi. My jesteśmy istotami społecznymi i porównania społeczne są wpisane w to, jak dorastamy, jak się kształtujemy i tego się nie da uniknąć. Natomiast żyjemy w czasach, gdy mamy dostęp pod jednym palcem w smartfonie do ogromnej rzeszy osób, bardzo bogatych, bardzo zamożnych, do celebrytów. Mamy dużo pięknego, wykreowanego świata w mediach społecznościowych czy w mass mediach. Więc to są podwójnie trudne czasy do tego, żeby być przy sobie i podążać za tym własnym sercem i trochę siebie nie zgubić, bo prawda jest taka, że nie da się wyjść obronną ręką z porównań w internecie w dzisiejszych czasach, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto ma więcej, lepiej, bo nam się wydaje, że ma coś, co byśmy chcieli. Nie da się tego po prostu wygrać. I dlatego wydaje mi się, że to jest podwójnie ważne, żeby siebie nie zatracić, bo to jest taka era porównań społecznych na sterydach trochę.
Podobno człowiek bez celu jest jak statek bez steru. Warto więc zadać sobie pytanie, czy wiesz, dokąd płyniesz? Czy może jednak czujesz, że dryfujesz bez znajomości i świadomości twojego portu docelowego? Metafora rejsu, w którym porty symbolizują właśnie nasze cele, a sztormy, różnego rodzaju życiowe wyzwania, według mnie idealnie oddaje koncepcję ciągłego poszukiwania czy też dążenia do sensu przy jednoczesnym docenianiu samej drogi. Dlatego dziś razem z Filipem Turowskim, psychologiem, nauczycielem medytacji i uważności, a także instruktorem uważnego ruchu, rozmawiamy o sztuce bycia tu i teraz, a także o narzędziach, które mogą nam pomóc radzić sobie z życiowymi sztormami. Ja nazywam się Bartek Olejniczak, a to jest podcast Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Poczucie sensu życia jest bardzo ważne i szereg badań to powtarza i wydaje mi się, że fajnie, żebyśmy sobie zaczęli od, czy nawet ja swoje rozważania od tego, że faktycznie badania pokazują, że osoby z najwyższym poczuciem sensu, porównując do osób z najniższym poczuciem sensu, były dużo bardziej odporne na różnego rodzaju niepozytywne zjawiska. One miały o 46% obniżone ryzyko śmierci, one miały o 43% niższe ryzyko zachorowania na depresję, one miały większy poziom optymizmu, czy na przykład niższy poziom samotności, a to jest rzecz, która mi też tak w ogóle bardzo mocno ostatnio rezonuje. Samotność jest okrutnie toksyczna i jest strasznym mordercą. I to jest okropna rzecz, z którą my będziemy się też musieli mierzyć jako społeczeństwo, które się też trochę starzeje i z wykluczeniem starszych osób, które są bardzo samotne, więc samotność jest bardzo toksyczna. Co jest w ogóle też ciekawe, jedno z najbardziej inspirujących moim zdaniem badań, najdłuższe badanie, pewnie kojarzysz, najdłuższe badanie szczęścia, 85 lat prowadzone na Harvardzie. Ono pokazało, że nic nie jest takim predykatorem szczęścia jak dobre kontakty interpersonalne, więc to w ogóle nie podlega wątpliwości. Więc robiąc pół kroku wstecz, to poczucie sensu jest niezwykle ważne. Co wydaje mi się istotnym podkreślenia, to poczucie sensu Nie ma jednej definicji i takich sztywnych granic. Jak ja sobie myślałem, przygotowując się do naszej rozmowy, czym dla mnie, co to dla mnie jest, w czym ja to poczucie sensu jakby odnajduję, czy gdzie go szukam, to wydaje mi się, że też warto podkreślić, że ono nie jest zależne od tego, skąd jesteśmy, dokąd idziemy, jaką mamy pracę, ile mamy pieniędzy. To są bardzo uniwersalne rzeczy. Często myślę, że pokutuje takie trochę myślenie, że to jest taki konstrukt, nad którym niektórzy się tylko mogą zastanawiać, bo mają na to na przykład czas czy zasoby i to jest coś takiego, wiesz, wydumana górnolotna rzecz. Wydaje mi się, że nic bardziej mylnego, to jest coś, co naprawdę warto, coś, czego warto poszukać, nad czym warto się zastanowić. I teraz odpowiadając na twoje pytanie, gdzie to jest u mnie i jak to jest w moim przypadku, to myślę sobie, że dla mnie to jest takie wyznaczanie sobie portów trochę. Ja kiedyś uczestniczyłem w takim fajnym, to jeszcze było dawno temu, jak pracowałem na etacie i miałem takie korporacyjne warsztaty, na których robiliśmy bardzo fajne, prawdopodobnie dość znane ćwiczenie, że wyznaczaliśmy sobie taki port docelowy, do którego chcielibyśmy dotrzeć i takie porty pośrednie. Nie nazywaliśmy tego celowo celami czy zadaniami, żeby trochę zdjąć z tego taki przymus dążenia i osiągania, tylko takie trochę nakreślanie kierunku, w którym chcemy podążać. I ja sobie tak uzmysławiam z wiekiem coraz bardziej, że dla mnie taka właśnie możliwość trochę kształtowania swoich marzeń, wymyślania tego, gdzie chcę być, rozrysowywania sobie czy w głowie, czy na papierze tych właśnie takich portów, miejsc, do których chcę dotrzeć i realizowanie tego, czyli poczucie sprawczości, które z tego wynika, to jest dla mnie niesłychane źródło właśnie takiego poczucia, że wszystko jest tak, jak być powinno, poczucia takiego sensu, spełnienia i właśnie tej sprawczości, która przejawia się w osiągnięciach i ona jest chyba dla mnie takim bardzo mocnym paliwem. I powiedziałbym, że pewnie nie jedyną rzeczą, która nadaje sensu mojemu życiu, bo ja też jestem osobą, która ceni sobie kontakty międzyludzkie i jakby wiadomo, i przyjaciele, i rodzina to są wszystko bardzo istotne rzeczy, natomiast myślę sobie, że gdybym miał taką jedną rzecz przyparty przez ciebie do muru wymienić, to chyba właśnie takie nadawanie takich trochę ram swojemu życiu. W takim sensie, żeby czuć, że ten okręt właśnie przysłowiowy płynie w jakimś takim kierunku mniej lub bardziej przeze mnie określonym, a nie gdzieś sobie tam dryfuje. Oczywiście to też mi się zdarza i to jest takie właśnie takie to uczucie, że siadasz i myślisz sobie tak, gdzie ja płynę, co ja robię, o co chodzi. Ale fajne jest też to, że to można skontrować, to można sobie tak przetłumaczyć i w głowie ułożyć, więc myślę sobie, że to Ta umiejętność, czy ta możliwość do tego, żeby to sobie tak kleić, formować, wyznaczać, dążyć tam i mieć takie momenty, w których siadam i sobie mówię, kurde, ale fajnie. Dłużej to trwało, trochę to było bardziej kręte, ale jestem tu, gdzie 2 lata temu sobie powiedziałem, chciałbym być kiedyś tam, a nie gdzieś indziej. No i znowu wracamy do tej psychologii pozytywnej, która pewnie będzie się tutaj przewijała. No osiągnięcia też są jednym z jej filarów, więc to wszystko się pięknie zazębia.
A powiedz, jak to u ciebie wyglądało właśnie odkrywanie tego, czy odkrywanie tego, co ci tą energię życiową tak najbardziej daje? Bo tak obserwując wielu ludzi i słuchając wielu różnych historii, mam wrażenie, że zaczynamy sobie zadawać te pytania dopiero w jakimś takim trudnym życiowym momencie, na jakimś takim życiowym zakręcie, albo gdy się zderzymy z jakąś ścianą w życiu, czy z jakąś trudną sytuacją. No i ciekaw jestem, czy u ciebie te pytania też się pojawiły na skutek właśnie jakiejś konkretnej sytuacji w życiu, czy to był jakiś proces, który się wydarzał na przestrzeni jakiegoś czasu?
W moim przypadku te pytania, czy ta cała droga, rozkminianie, dociekanie nie było powiązane sensu stricte z jakimś takim mocnym wydarzeniem. I ja też raczej jestem zwolennikiem nie obdarzania dużych wydarzeń taką dużą mocą. Oczywiście one często takie są, bo to są często doświadczenia trudne, graniczne, jakieś takie przełomy, traumy i faktycznie w kontekście dużego wydarzenia łatwiej jest mieć paradoksalnie taki wgląd i przyjrzeć się faktycznie sobie i swojemu życiu. Natomiast mi jest bliższe takie podejście i tak było w moim przypadku, że to była droga i proces. I to się jakoś tak zaczęło dziać trochę naturalnie i to był taki proces przyglądania się sobie, poznawania siebie i takiego sposobu, w którym, takiej drogi, w której właśnie można się przyjrzeć temu, dokąd się zmierza, gdzie się idzie. Rozpoznaniu tego, co nam pomaga, co nam przeszkadza, co nas wspiera, co nas nie wspiera w tym dążeniu na przykład do tych portów, które sobie wyznaczyliśmy. I dla mnie niewątpliwie nie wydarzenie, ale może moment, w którym zacząłem praktykować uważność. I też pewnie nie na samym początku, bo w ogóle praktyka uważności jest tak mocno, jakby to jest narzędzie, które musi trwać. Oczywiście jest dużo pozytywnych skutków, które przy praktyce uważności, medytacjach uważności, czy w ogóle takim uważnym życiu pojawiają się dość szybko, natomiast co do zasady to zajmuje trochę czasu i faktycznie jak ja zacząłem tak intensywnie to praktykować i żyć w ten sposób i poszedłem na swój, a to się zaczęło od kursu MBSR, czyli Mindfulness Based Stress Reduction, kurs redukcji stresu w oparciu o uważność. Taki bardzo naukowy, oparty o badania, wymyślony przez amerykańskich neurobiologów i psychologów w 70. latach program, który opiera się właśnie na praktykowaniu, na ćwiczeniu uważności, na takim treningu uwagi w dużej mierze, na rozpoznaniu i na rozpoznaniu tego, jak pracuje nasz umysł i pracy z tym umysłem. Z perspektywy psychologa, jakby wiedząc, jak działa umysł i widząc, jakimi narzędziami można moderować trochę jego pracę, to jest niesłychane, jak to jest prosta rzecz, nie musi być łatwa, ale to jest naprawdę bardzo prosty sposób do tego, żeby sobie poprawić dobrostan. I w moim przypadku właśnie tak było, że ta praktyka uważności poskutkowała takim dużo większą lekkością i możliwością przyglądania się sobie, zrozumienia tego, co mi służy, co mi nie służy. I to jest taki moment, w którym ja też zauważyłem właśnie, gdzie to poczucie sensu, to spełnienie, skąd te pozytywne rzeczy płyną. I no ja miałem, myślę też, że zresztą nie będę odosobniony, że i jednak pandemia trochę miała na to wpływu. To nie było tak, że ona w jakiś wielki sposób mnie wyrwała i jakby wiesz, że to było takie bardzo dramatyczne wydarzenie, bo ono szczęśliwie dla mnie, dla mojej rodziny nie było dramatyczne. Było wyzwaniem w tym aspekcie, że ja większość czasu przed tym całym zamieszaniem spędzałem w podróży. Ja miałem takie butikowe biuro podróży i jeździliśmy na wyjazdy kulinarne do Azji. I ja byłem bardzo, jakby w bardzo intensywnym trybie funkcjonowałem, co później zostało ścięte do zera. I faktycznie musiałem się trochę zastanowić, co tu teraz dalej zacząć z sobą robić. I myślę, że ta uważność się też pojawiła w takim dobrym, dobrym momencie, żeby zauważyć, że może to było bardzo intensywne, ale może nie do końca też dobre, może też to było nie do końca to, co na ten moment tu i teraz, bo wtedy też trochę było inaczej, bo my się cały czas zmieniamy i dorastamy. Co teraz chciałbym robić. No i tak trochę wpadłem też na tą ścieżkę nauczycielską uważności. I myślę, że wracając znowu do początku, robiąc trochę klamerkę, że to jest w moim odczuciu taki proces, długa droga, to jest właśnie trochę docenianie tego rejsu, o którym chwilę wcześniej gadaliśmy, ta umiejętność tego, żeby czerpać przyjemność tu i teraz, z tego, co mam, a nie z tego, czego nie mam albo co chciałbym mieć, z tego, jak ten rejs wygląda, jak on przebiega. I oczywiście, jak dotrzemy do tego portu, no to ekstra, fajnie jest to pocelebrować i docenić, bo to jest bardzo fajne wydarzenie i osiągnięcie. Natomiast jestem takim dużym zwolennikiem tego, żeby właśnie kłaść nacisk na sam ten proces i być bliżej siebie i jakby tak bardziej świadomie, mniej na autopilocie, co też jest bardzo naturalne dla naszego umysłu, żeby działać na automatyzmach i jakby dużo rzeczy ten umysł załatwia za nas albo przy naszej odrobinie tylko naszego udziału czy świadomości, żeby jakoś tak trochę z tego wybrnąć i no bardziej zacząć po prostu być i się cieszyć. To może brzmi tak trochę górnolotnie, jak to kiedyś usłyszałem taki zwrot, wiesz, cieszyć się samym istnieniem, czy tam czystym byciem i sobie tak myślisz, no dobra, stary, ale o co tu chodzi? Ale faktycznie jak sobie tak nauczymy się pielęgnować taką postawę doceniania tego rejsu, procesu, z plusami, z minusami, oczywiście nie zawsze, nie codziennie, bo sytuacje są różne, to myślę, że to trochę właśnie o to chodzi.
To za chwilkę jeszcze do tego, jak być tu i teraz, bo to jest też bardzo fajny wątek i co ci w tym pomaga, to za chwilkę jeszcze przejdę, ale bardzo mi się podoba ta metafora, której się trzymamy już od początku naszej rozmowy, a mianowicie tego rejsu i tego statku na tym morzu. No i właśnie, płynąc między tymi portami życiowymi, na pewno nie raz, nie dwa zdarzyło ci się wpaść w jakiś sztorm na tej drodze. I ciekaw jestem właśnie, bo myślę, że ten sens w życiu jest taki bardzo, nawet jeżeli już go mamy gdzieś jakiś taki jest klarowny i zrozumiały dla nas, to on jest bardzo delikatny i bardzo łatwo go właśnie w takich różnych życiowych sztormach zgubić po drodze. Więc ciekaw jestem, czy ty też miałeś jakieś takie przeszkody, które cię wytrąciły tutaj z tej drogi, czy sprawiły, że ten właśnie rejs no, trochę zmienił kurs?
Były sztormy. Były, są i będą i myślę, że to jest też z jednej strony nieuniknione, a z drugiej w sumie chyba też piękne w tym wszystkim. I wydaje mi się, że dla mnie teraz na ten moment niezrównanym narzędziem do zarówno czerpania przyjemności i pielęgnowania tych słonecznych dni podczas rejsu, trzymajmy się tego, bo faktycznie mi się to bardzo podoba, ale też radzenia sobie z tymi dniami, gdzie musisz trochę zejść pod pokład, bo bardzo telepie, trzęsie i potrzebujesz po prostu trochę odpocząć, czasami może, nie wiem, popłakać, czasami się zastanowić, czasami trochę zrekonstruować, czasami coś powątpić. To jest w ogóle też taki trochę na marginesie, ale bardzo fajna metafora, którą mi kiedyś powiedziała moja mentorka medytacyjna, że w ogóle wątpienie jest bardzo fajne, bo jak zaczynamy w coś wątpić, zadawać sobie pytania i mówić tak, stary, ale po co to? O co ci tak naprawdę chodziło? W ogóle co artysta miał na myśli? Co autor miał na myśli? Ulubiony cytat z lekcji języka polskiego w szkole. To jest moment, w którym to jest taki czas lekkiego remontu, odświeżenia, przemeblowania i to jest sytuacja, w której my możemy trochę popatrzeć na pewne rzeczy i trochę właśnie przemeblować ten pokój, urządzić go trochę wygodniej, ten podpokład statku i płynąć sobie nim dalej. Więc myślę, że te momenty, po pierwsze, one są bardzo ważne. Natomiast odpowiadając na twoje pytanie, dla mnie to, czego uczy właśnie uważność, i teraz przejdźmy do takich konkretów, żeby nie być tutaj takim tylko mistyczno-gołosłownym. Więc na bardzo takim prostym poziomie, podstawowym poziomie uważność uczy tego, jak zarządzać swoją uwagą, ale też pozwala lepiej kontrolować własne emocje, co jest zwłaszcza istotne w sytuacjach trudnych albo po prostu w sytuacjach bardzo mocno, bardzo emocjonalnych, zarówno pozytywnie i negatywnie, bo jakby tutaj ten plus czy minus przy emocji jest mniej istotny. Natomiast to jest w ogóle trening uważności Niesłychane rzeczy robi w mózgu i moim ulubionym, jakby takim najfajniejszym przykładem tego jest to, że medytacje uważności zwiększają gęstość i ilość połączeń neuronalnych między korą przedczołową i układem limbicznym. I teraz kora przedczołowa to jest ta część, która odpowiada za nasze analityczne myślenie, rozkminianie, ocenę taką na chłodno. Gdybyśmy mieli taką sytuację, że ktoś na przykład do nas podbiega i tam coś do nas mówi niemiłego, no to ta kora, gdyby tak sama działała, to ona by tak sobie się zastanawiała, czy ja chcę się w to zaangażować, czy nie, czy ja mu chcę coś odpowiedzieć, czy po prostu to puścić bokiem. Na układ limbiczny to jest taka czujka alarmowa, która gdy jest tylko taki zalążek emocji, odcina nam tą korę przedczołową i wchodzimy w tryby takie te podstawowe, ewolucyjne, no i jakby walczymy, uciekamy, różne rzeczy się w naszej głowie dzieją. No dzisiaj akurat walki i ucieczki za wiele nie mamy tak naprawdę w naszym realnym życiu, więc pojawia się dużo emocji. No i na przykład mamy ten sztorm, mamy to powątpiewanie na przykład w sens życia i pojawia się dużo takich emocji, które na przykład właśnie powodują, że sobie myślę, nie no to nie miało sensu, przecież mi się nie uda, w ogóle to w ogóle i możemy się w tym bardzo pięknie zapętlić, co też jest istotne z perspektywy psychologicznej, że dla nas nie ma większego znaczenia, czy się jakaś sytuacja dzieje naprawdę, czy my sobie myślimy, że ona się dzieje. Dla naszego umysłu, organizmu, mózgu to jest de facto to samo i ta reakcja stresowa, emocjonalna może być taka sama. No i teraz ten trening uważności sprawia, że ta ilość połączeń, gęstość połączeń neuronalnych między korą przedczołową a układem limbicznym jest dużo większa i jest ich więcej i są one bardziej intensywne, co oznacza, że w sytuacji emocjonalnej, na przykład takiego sztormu na morzu, my jesteśmy w stanie bardziej racjonalnie podejść do emocji, które zaczynają się w nas gotować. Trochę je zauważyć i trochę im się przyjrzeć, zanim wskoczymy na tak. Czasami mówię o tym jako taki wiesz, jednorożec emocjonalny, tak no, naturalnie na niego wskakujemy, odjeżdżamy, czy to jest radość, szczęście, czy to jest jakaś bardzo, bardzo negatywny stan, w którym rozpacz czy smutek. Tak jesteśmy skonstruowani. No i ten trening uważności to jest takie cudowne narzędzie, które pozwala trochę rozszerzyć szparę między bodźcem a reakcją. I to jest coś, co mi najbardziej w tych sztormach, sztormikach, w dniach z brzydszą pogodą pozwalało trochę nie gubić tego właśnie sensu, czy tego takiego konstruktu, który jest kruchy i delikatny, tak jak mówiłeś, i który gdzieś fajnie, żeby nam przyświecał i to jest ważne. Oczywiście to nie jest tak, że ktoś, kto przez lata praktykuje uważność, to po prostu siedzi i wiesz, i wpuszcza i wypuszcza i nic go nie rusza, bo to też nie o to trochę chodzi. Emocje to jest tak naprawdę paliwo życia. No bez emocji my byśmy nie istnieli, bo emocje są tym, co nam mówi, że czegoś chcemy, czy czegoś nie chcemy. To jest bardzo podstawowa dla nas rzecz. Natomiast uważam, że warto jest naprawdę ćwiczyć takie rzeczy. Jedną z nich jest trening uważności. Oczywiście nie jedyną, natomiast to jest dość prosty, ale niełatwy znowu sposób, którym można Trochę odebrać mocy tym negatywnym momentom.
To jak teraz patrzysz na to, jak zmieniło się twoje życie na przestrzeni ostatnich lat, czy nawet miesięcy, od kiedy rzeczywiście zacząłeś się tak bardziej zagłębiać w ten proces, czy iść w tą nową stronę dla siebie, to jakie te zmiany w takim twoim ogólnie właśnie życiu, czy podejściu do życia widzisz najbardziej? Czym się różni ten Filip, powiedzmy, sprzed pandemii od tego Filipa dzisiaj?
Myślę, że przede wszystkim to jest takie dużo, dużo częstsze bycie tu i teraz i trochę właśnie to, o czym ci mówiłem wcześniej, czyli takie docenianie czy zwracanie uwagi na to, co mam w znaczeniu nawet nie takich zasobów czy rzeczy, tylko tego, co jest teraz wokół mnie, a nie tego, czego nie mam, co miałem, co bym chciał mieć. Czyli takich wszystkich tych konstruktów, które są trochę fikcją, no bo to, co było, było, to, co będzie, będzie albo i nie będzie. No jakby tu nie mamy <laughs> żadnej tak naprawdę sprawczości nad tym, a większość czasu na to poświęcamy. Badania też inne przeciekawe psychologów pokazują, że do 50% myśli, które codziennie mamy, dotyczą przeszłości albo przyszłości. Czyli połowę czasu, połowę, można tak trochę obrazowo uprościć, połowę naszej dziennej aktywności myślimy o czymś, czego już nie ma, czego nie było albo czego nigdy nie będzie. To jest w ogóle takie bardzo obrazowe, że no dużo czasu i energii mentalnej poświęcamy na to myślenie o tych rzeczach i ja pewnie sobie nawet nie do końca zdawałem z tego sprawę do tego stopnia jak dzisiaj, natomiast faktycznie bardziej mi się to udaje tak zauważać i doceniać. Miałem taką fajną obserwację podczas minionych świąt Bożego Narodzenia, które były w wielu aspektach podobne do tego, jak to zawsze wyglądało. Natomiast zauważyłem, że na przykład przygotowania do Wigilii były po prostu przygotowaniami do Wigilii w znaczeniu takim, to był proces, który sobie trwał i ja miałem przyjemność z tego, że coś robię nie po to, żeby doczekać do tego wieczoru, tylko de facto to było fajne, co się działo w tym momencie. Kilka razy miałem takie właśnie fajne spostrzeżenie, więc myślę, że to by było na pewno takim czymś, co ja bardzo odczułem. A drugą rzeczą będzie na pewno takie zdecydowane przejście z rozproszenia w skupienie w znaczeniu takim, że ja mam mocno aktywny umysł, on jest taki hiperaktywny czasami, więc tych rumaków tam się faktycznie zdarza dużo i emocjonalnych myśli. Natomiast faktycznie gdzieś takie trochę opanowanie natrętnych myśli w znaczeniu takim, że mam narzędzia i wiem, jak mogę próbować powstrzymać mój umysł przed naturalnym myśleniem właśnie o przyszłości czy o przeszłości i go trochę tak zatrzymywać i wracać nim tak trochę do siebie, do ciała. Jedną z takich praktyk w treningu uważności jest medytacja skanowania ciała. Ona jest akurat dość długa w takiej pełnej wersji i ona jest w ogóle niesłychanie fajnym narzędziem, bo to ona najbardziej z badań wynika, właśnie powoduje, jakby wpływa korzystnie na te połączenia neuronalne. Natomiast to jest coś, o czym ja też teraz coraz częściej mówię i piszę u siebie na stronie i mówię na wszystkich kanałach.
że bardzo praktyczne są takie szybkie formy osadzenia się w ciele, czyli na przykład jak czujemy, że ta uwaga leci nie tam, gdzie chcemy, czyli na przykład podążamy za takimi myślami, które trochę negują może to poczucie sensu, albo na przykład jest taki moment, że czujemy poczucie bezsensu, bo to też się zdarza. To odwrócenie uwagi od tych myśli w postaci przekierowania jej na ciało, na oddech, jeżeli ktoś się zajmuje bardziej treningiem oddechowym czy praktykami oddechowymi, one też są do tego świetne i one też bardzo dobrze redukują stres. Natomiast osadzenie w ciele, skupienie się przez minutę na oddechu, na uczuciu tego, jak ten oddech w ciele czuć, czyli w klatce piersiowej albo w brzuchu, na czubku nosa, może ten ruch powietrza czuć w gardle. Takie techniki, które krótko, bo to wiesz, to nie mówimy o takich bardzo rozbudowanych rzeczach, ale naprawdę 3 minuty, minutę skupić się na oddechu, spróbować poczuć to, jak brzuch się rozszerza, jak klatka piersiowa się rozszerza i unosi na wdechu, a potem opada na wydechu. Poczucie swojego ciała. My praktycznie bylibyśmy w stanie poczuć wszystko w naszym ciele, no jakby, no prawie. Jakby jesteśmy bardzo mocno unerwionymi istotami, ale o tym jakby nie myślimy i też za bardzo tego nie praktykujemy, no bo po co? My w ogóle jesteśmy ofiarami trochę takiego systemu, który spowodował, że my o naszym ciele myślimy trochę jak o stelażu dla naszego umysłu i on nas przenosi od celu do celu, od zadania do zadania i dopóki się tam nie sypie i nie zaczyna, wiesz, nie domagać, to trochę o tym nie myślimy. I teraz te szybkie, takie krótkie praktyki też są świetne do tego, żeby na przykład teraz zamknąć oczy i spróbować coś poczuć. I to może być bardzo różna rzecz u różnych osób, ale to można poczuć palec u stopy, można poczuć skarpetkę, spodnie, pasek, który za bardzo ściska. I teraz do czego zmierzam? Że takie odwrócenie uwagi od natrętnych myśli albo od takich właśnie myśli, które nas ciągną w trochę niefajnych kierunkach, w stronę chmur, pozwala to trochę zawrócić i sobie tak osiąść i się temu nie poddawać. I oczywiście to się może zdarzyć znowu, ale jest spora szansa, że to się zdarzy mniej intensywnie i że też nabędziemy takich umiejętności do tego, żeby trochę tą uwagę odwracać od tych miejsc, w które no niekoniecznie byśmy chcieli, żeby ona szła.
No to już tak podsumowując tą twoją historię i te twoje doświadczenia, Filip, z właśnie poszukiwaniem tej twojej drogi, tego wszystkiego, co ciebie napędza i daje tobie na co dzień energię do działania, to jak myślisz, jaka taka myśl przewodnia właśnie z tych twoich doświadczeń może być pomocna dla kogoś, kto właśnie w chwili obecnej się czuje taki zagubiony albo czuje, że szuka tej swojej drogi albo tego docelowego portu? Co byś powiedział takiej osobie?
Świetne pytanie i bardzo się cieszę, że mamy to jako taki deserek, bo komuś, kto szuka, może trochę błądzi, zastanawia się i chciałby wyraźniej zobaczyć, albo rzadziej tracić to swoje poczucie sensu, albo w ogóle spróbować je nakreślić. Powiedziałbym coś, co ja gdzieś kiedyś przeczytałem i to bardzo we mnie rezonuje, czyli Żeby podążać za swoim głosem serca, nawet kiedy jest się niezrozumianym. I to jest dla mnie w ogóle o czymś trochę szerszym, bo głos serca można nazwać w różny sposób. To może być intuicja, to może być przeczucie, to może być taki cichy szept, który nam coś mówi, że coś jest okej, coś będzie nie okej. Albo silniejsze poczucie tego, że coś wymaga zmiany, albo coś czegoś nie czujemy, ale z jakichś powodów ktoś czy coś nas do tego pcha. Myślę sobie, że kluczowe jest, żeby słuchać siebie i kierować się swoją intuicją. Dla mnie w ogóle intuicja jest takim, to jest w ogóle bardzo o uważności, o mindfulnessie, bo dla mnie intuicja jest właśnie uważnością na sygnały, które płyną, jakby do nas dopływają, ale też co one wywołują w nas. I my teraz żyjemy w takich czasach bez precedensu, jeśli chodzi o porównywanie się z innymi. My jesteśmy istotami społecznymi i porównania społeczne są wpisane w to, jak dorastamy, jak się kształtujemy i tego się nie da uniknąć. Natomiast żyjemy w czasach, gdy mamy dostęp pod jednym palcem w smartfonie do ogromnej rzeszy osób. Social media są tutaj no, czymś takim, ale to nie tylko, bo to są i media masowe, i tabloidy, i jakby cała, cała ogromna baza wiedzy, tak to nazwijmy może, która bardzo ułatwia porównania społeczne. Mamy dostęp do osób bardzo bogatych, bardzo zamożnych, do celebrytów. Mamy dużo pięknego, wykreowanego świata w mediach społecznościowych czy w mass mediach. Więc to są podwójnie trudne czasy do tego, żeby być przy sobie i podążać za tym własnym sercem i trochę siebie nie zgubić, bo prawda jest taka, że nie da się wyjść obronną ręką z porównań w internecie w dzisiejszych czasach, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto ma więcej, lepiej, bo nam się wydaje, że ma coś, co byśmy chcieli. Nie da się tego po prostu wygrać. I dlatego wydaje mi się, że to jest podwójnie ważne, żeby siebie nie zatracić, bo to jest taka era porównań społecznych na sterydach trochę. Powiedziałbym takiej osobie, żeby starała się aktywnie siebie poszukać. I dlatego mówię aktywnie, bo to nie jest tak, że to dlatego, że to są takie trudne czasy, to po prostu jest trochę trudniej zrobić, trzeba w to trochę włączyć więcej wysiłku. I wydaje mi się, że tutaj świetnym kombo jest uważność połączona z psychologią pozytywną, bo psychologia pozytywna pozwala nam odkryć, to jest zresztą to, czym ja się teraz zajmuję i będę zajmował, pozwala nam odkryć to, co w nas jest już takie mocne i dobre i co przy względnie niedużym koszcie możemy pielęgnować i z jakich zasobów, które mamy, możemy korzystać, żeby czuć więcej szczęścia, radości, żeby mieć lepsze zdrowie, więcej satysfakcji, lepiej czuć ten cel w naszym życiu i być bardziej zadowolonym z osiągnięć, które mamy. Uważność znowu pozwala nam wyostrzyć uwagę na te dobre rzeczy, więc to jest w ogóle to jest niesłychanie dobre kombo. Jak ktoś ma ochotę, potrzebuje w tym wsparcia, to w ogóle serdecznie do siebie zapraszam, bo to jest niezwykle w ogóle fajna i ciekawa praca, żeby właśnie odkryć w sobie te cnoty, siły charakteru, nad tym pracować, pomieszać to z uważnością, czyli włożyć po prostu trochę wysiłku w to, żeby Kierować się właśnie sobą, ale też obronić trochę siebie przed zderzeniem jakby z tym światem, z którym się mierzymy. Więc chyba bym powiedział coś takiego, żeby aktywnie szukać siebie i nie zapominać też o tym. To jest taka praca chyba na całe życie, bardzo fajna zresztą. I tak po prostu być cały czas i tak się tam dogrzebywać i sprawdzać, jak się zmieniamy w czasie, bo się zmieniamy wszyscy. Więc to, kim jestem dzisiaj, jest inne, kim byłem i kim będę. Więc chyba to myślę, że jest takim najważniejszą, bym powiedział, rzeczą z mojej perspektywy.
Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, czy warto się zatrzymać i nauczyć się wsłuchiwać w siebie, no to mam nadzieję, że Filip dzisiaj rozwiał wasze wątpliwości. Bo jak mawiał amerykański profesor i nauczyciel uważności Jon Kabat-Zinn, nie chodzi o to, by zatrzymać fale, ale o to, żeby nauczyć się na nich surfować. I choć ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że ten proces ujarzmiania fal może być czasem bardzo trudny, czy też wymagający, to warto też pamiętać o tym, że no właśnie, w każdej chwili możemy się zatrzymać, jeśli czujemy się zmęczeni albo jeśli ten statek życiowy zaczyna za mocno bujać. Możemy w każdej chwili wtedy zejść pod pokład i odpocząć tyle, ile potrzebujemy. Bo akurat w tej podróży wcale nie chodzi o to, kto szybciej dotrze do celu. Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.